To ty jesteś Polak mały, jaki znak twój orzeł biały.
Człowiek, który nie czyta, przypomina grubo ciosany kamień, jest ociężały, trochę toporny. Brakuje mu błyskotliwości, szybkości w podejmowaniu decyzji, a nade wszystko niezależności. Prawdziwej niezależności bowiem uczymy się między innymi obcując z literackimi bohaterami. Człowiek unikający książek jest także najczęściej pozbawiony poczucia humoru. Pozostaje mu więc rechot, nie śmiech z opadających spodni, prostackich kawałów i cudzego nieszczęścia. Ten rechot, o którym tata wspominał, e, trochę mamy takie wrażenie, że to jest rechot z nas, tak? Z, z rodzin, z żon, z dzieci, z bliskich. E, to jest brak szacunku dla, dla wdów, dla sierot, to jest brak szacunku dla ciał naszych bliskich, dla, dla tych ludzi, którzy zginęli.
Gdzie ty mieszkasz między swymi? W jakim kraju polskiej ziemi?
Część rzeczy, część spraw, które dla niego były bardzo ważne, również ja niejako odziedziczyłem.
Poszedłem na archeologię, dlatego że, że w jakiś sposób te zagadnienia historyczne zawsze mnie interesowały, a, a jednak historia no to była taka dziedzina, która, w której wiedziałem, że tata jest najlepszy. Wiedziałem, że nie jestem w stanie mu dorównać. No ale teraz być może to zatoczy koło i właśnie na studia magisterskie będę kontynuował na historii.
Ja jeszcze przez moment chciałam mieć inny zawód, chciałam być kosmetyczką, że może będę kosmetyczką, nie ma żadnego problemu. Ja pamiętam, jak powiedział, że jednak nie, nie, to jednak to prawo zostaje, to chyba tata powiedział, no dobrze, ale to trochę ciężki zawód jak dla kobiety, ale to było jedno zdanie.
Drzemie, a on do mnie mówi: Seba, nie zawiedziesz mnie na dworzec o czwartej rano? A ja myślę, o Jezu, o czwartej wstawać, to było straszne. Ale on, mimo wszystko byłem taki szczęśliwy, jak go wiozłem. Chwilę zamieniliśmy zdanie, odprowadziłem go na dworzec. To co, przyjedziesz po mnie później? A ja mówię, o Jezu, znowu przyjeżdżać. Brakuje mi tego teraz strasznie, żeby go wieźć o tej czwartej rano na ten dworzec.
Czym ta ziemia mą ojczyzną, czym zdobyta krwią i blizną? Ty jesteś Polak mały, jaki znak twój orzeł biały.
Męka Dłużewska.
Szacunek.
Dziękuję Państwu bardzo. Ten film już ma trzy miesiące i jest prawdziwym pułkownikiem, bo nie wiadomo, kiedy się pokaże. Jeżeli Państwu się podobał, to dla mnie to jest oczywiście o, o, ogromna radość. Chciałam Państwu, bo dzisiaj tak, Magda Merta wyjechała do Kanady z Agnieszką, tą co śpiewała Marsz Polonia. Diana Merta ma dyżur na pogotowiu do siódmej rano. Wszyscy zachorowali, musiała, musiała zostać. Nie mam żadnego bohatera dzisiaj dla Państwa, ale mam niespodziankę. Przyszedł pan, który zaaranżował, wymyślił to i zaaranżował, um, już mówię, już mówię, już mówię, już mówię, już mówię, do mgły, do, do mgły suplikację Święty Boże, Święty Mocny, Święty a Nieśmiertelny. Następnie do pogardy, to ja wymyśliłam, on zaaranżował, <laughs> zaaranżował pieśń Konfederatów Bardzkich, a teraz odrzucał wszystkie moje propozycje i sam wymyślił Polaka Małego i sam go zaśpiewał, to Michał Skarżyński, o tutaj jest. Michał jest bardzo ważny dla tych filmów, a te pieśni wyjęte gdzieś tam z, z odmętów historii, uważam, że <clears throat> Dla mnie są bardzo ważne, bo ustawiają, ustawiają te filmy w pewnym kontekście, prawda, dla nas oczywiście czytelnym, przez to to jest głębsze i to jest moja wielka wdzięczność dla Michała za tego Polaka małego, bo ja wymyślałam już prawą ręką za lewe ucho, nie mogłam niczego wymyśleć, a on wszystko mówi, nie, nie, to, to nie jest dobry pomysł, to nie jest dobry pomysł, to nie jest dobry pomysł i przysłał mi mailem tego Polaka małego, no i oczywiście ja, ja, ja wiedziałam, że, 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 to jest, że, że to jest to. I myślę, że, że Michał przy tej serii smoleńskiej z nami, z całą ekipą zostanie. Oczywiście jest mi bardzo przykro, że, że zdradziłam swojego stałego kompozytora i przyjaciela Janka Grudzińskiego, który tutaj siedzi smutny. Tak. <laughs> Ale myślę, że jeszcze, jeszcze, jeszcze coś tam przed nami. No mam nadzieję, że nam się coś, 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 coś jeszcze uda. Mów, Krzysiu.
Dziękuję ci za ten film. Uważam, że nie jest tak źle, jak mi się wydawało. Kiedyś ktoś powiedział, że Polacy utracili swoje szlachectwo i dlatego tak na psy zeszło wszystko. Okazuje się, że dzieci tych poległych to jest nowa, wspaniała, tworząca się elita. I chwała ci, że takich pięknie pokazałaś. I zawsze ludzie, którzy sięgają do tej rycerskiej tradycji, która między innymi była celowo ośmieszana i walczą o prawdę, no po prostu dają nam jakiegoś takiego kopa, że człowiekowi chce się żyć. Dziękuję ci.
Tutaj są takie dwie rzeczy. Jedna rzecz to, że straciliśmy, taka rozpacz, że straciliśmy tak wspaniałych ludzi, którzy umieli wychować, pracując dla Polski cały czas, umieli wychować tak fantastyczne dzieci, prawda? Tym ta nasza strata jest większa. Ale z drugiej strony oczywiście, jak Krzysztof powiedział, jest tym wielka nadzieja, bo nie zapominajmy, że pan marszałek Putra miał ośmioro dzieci, prawda? <laughs> Nie jest, nie jest źle. Proszę bardzo, państwo chcecie o coś zapytać?
Ja chciałem, przepraszam, chciałem tylko zapytać, co zadecydowało o takim, a nie innym doborze y, rozmówców, bo jeszcze pewnie znalazłoby się paru innych też godnych.
Tak, tak, tak. To, to bardzo jest trudne dla mnie pytanie, bo ja ciągle odpowiadam na te pytania. To właściwie była taka seria, seria przypadków. To była jednak seria przypadków. Nie, nie, nie wymyślaliśmy niczego, łącznie z tym, że jak ja zdecydowałam, że będzie Diana Mertówna, to ja nie wiedziałam, że ona nie jest córką Merty.
I dopiero w trakcie rozmów y, powiedziała mi o tym. Ja zapytałam tylko, czy ona chce, żeby to było w filmie. Ona powiedziała tak. I wydaje mi się, że to fantastyczny zbieg okoliczności, bo postać Tomasza Merty, którego znaliśmy jako erudytę, jako wspaniałego urzędnika pracującego dla Polski, zyskała taki dodatkowy, dodatkowy wymiar, prawda? I on jako, jako człowiek, jako ojciec tutaj prze, przez to właśnie, przez to właśnie bardzo zyskał. Diana jest bohaterką, ponieważ ja ten film robiłam dwa razy, to ja zrobiłam dwa filmy. Pierwszy film był z innym bohaterem, miał zupełnie inny kształt, był bardzo taki zamknięty, nie było tam Michała. Film był bardzo, bardzo spójny, bardzo zamknięty. Ja bardzo kocham tamten film i tego nie mogę oglądać, prawdę powiedziawszy. Ale właśnie ten bohater, jeden z bohaterów wycofał się, ponieważ <clears throat> ja mam taki zwyczaj, że wszyscy autoryzują, yy, autoryzują to, co, to, co mówią. I on się wycofał. Nie, nie chciał, nie, nie, znaczy nie miał zastrzeżeń do tego, co on sam mówi, jakiego ja doboru dokonałam, wybierając to, co on mówi i budując jego postać, i miał żadnych zastrzeżeń. Natomiast kontekst mu się nie podobał. Nie chciał Małgosi Wasserman, nie chciał Putry, nie chciał większości ich wypowiedzi. Ja się na to nie mogłam zgodzić. I film przestał istnieć, bo, bo nie tylko chodziło o jego postać, ale warstwa muzyczna zupełnie inna szła za nim, była związana z jego postacią. I to, to syn mojego przyjaciela, zresztą było mi nie, niezwykle przykro i rozstaliśmy się. On powiedział, że nie, a ja powiedziałam, że ja też mam obowiązki wobec jego ojca, jako, jako jego przyjaciółka znająca go przez wiele lat doskonale i na pewne rzeczy się zgodzić nie mogę. To było, myśmy to bardzo przeżyli, bardzo opłakali tamten film i w pewnym momencie było już wiadomo po paru miesiącach, że już nie ma wyjścia i że trzeba, trzeba uratować jakoś ten, ten film i, i zaczęliśmy, ja zaczęłam szukać innego bohatera i, i wtedy weszłam na Dianę, zupełnie inną, tak jak państwo widzieliście, inną od tych wszystkich dzieci, taką matkę ciepłą, ciepłą, dobrą, szalenie wrażliwą dziewczynę i myślę sobie, że, że dobrze się stało, że, że ona jest tutaj bardzo ważna, że opowiada o tym ojcu tak jak nikt by o nim, nigdy byśmy nie wiedzieli, że Merta był, był właśnie taki, bo tutaj są, no ważne są też te sylwetki Sylwetki tych, tych ojców, matek. Małgosia Wasserman, bo premiera tego filmu, ten, tego filmu nie ma, ale powiedzmy, no była premiera w Krakowie, był Paweł Kurtyka, Małgosia Wasserman. I Małgosia najbardziej była wzruszona, i jej mama, tym, że, że w tym filmie powiedzieliśmy o tym, co było z, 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 z ministrem Wassermanem, prawda? W sprawie wanny, o sprawie rury. Ona mówi, nigdy nie mogliśmy tego wytłumaczyć, nigdy nie mogliśmy się z tym przebić, a tutaj się to udało. Ja, ja, ja myślę, że to się udało, prawda? I, i ten Kurtyka, który się podłącza do tego, mówi o, o tym niełatwym życiu y, tych ludzi, którzy wbrew, wbrew walczyli o Polskę, budowali tę Polskę. Więc no, poprzez te dzieci oczywiście ja chciałam też, ja chciałam też jakieś, jakieś portrety tych ludzi, którzy zginęli, mm, zawrzeć. Pan się pytał, kiedy ten film będzie. Nie wiem. Ten film nie jest moją własnością. Ja mogę pokazywać go państwu jako pokaz autorski. Ja do tego mam zawsze prawo i mogę jeździć w kraju i za granicą i ten film sobie pokazywać na pokazach. Natomiast jakieś są, są ogromne trudności z tym, żeby ten film y, ukazał się. Ja myślę, że się ukaże. Y, myślę, że się ukaże. Ja, ja, ja państwu powiem, ja jestem tak zmęczona tym filmem. Ja po raz kolejny mówię, że jestem zmęczona, ale zawsze jestem bardzo zmęczona po tych filmach. Ale tym filmem, który tyle miesięcy, jeden skończony, zamknięty, nie ma. I od początku, bo to nie jest tak, że się wstawia mechanicznie nowego bohatera, tylko trzeba wszystko od początku robić. Więc ja przyznam, <laughs> że w moim klubie, że, że jestem tak zmęczona, że ja się cieszę, że on jest, że go sobie oglądamy. Na takich właśnie, jak mam siłę, to gdzieś tam jeżdżę na jakieś pokazy.
Ja chciałam się zapytać, dlaczego nie ma tu Marty Kaczyńskiej.
Nie ma Marty Kaczyńskiej, dlatego że ja zrobiłam ten film, ja zrobiłam film osobny o Marcie Kaczyńskiej i nie chciałam, żeby... Tak, tak, ale to, wie, wie pani, no, dla, dla twórcy powtarzanie bohatera no, nie jest takim najlepszym, najlepszym zabiegiem. To raz, a, a moi koledzy z ekipy na przykład uważali, że Marta by przytłoczyła tę resztę, że, żeby zdominowała w pewien, w pewien sposób, prawda, z racji swojej podwójnej straty i tak dalej, i tak dalej. No ja, ja nie chciałam, ja po prostu Martę opisałam w osobnym filmie i tak, tak chciałam, żeby to było. Chciałabym, żeby te filmy razem były, czy sprzedawane, czy, czy coś. Właśnie Marta i, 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 i te dzieci. No ale to, mówię, to jest... To jest moje, bo, bo ja chciałam zrobić film o Marcie, zrobiłam film o Marcie i teraz trudno mi powtarzać, to tylko dlatego.
Pani odpowiedź była dla mnie straszna. Taki film i my nie wiemy, pani też nie wie, że, że, że on nie trafi do milionów Polaków, przede wszystkim do młodych Polaków. To jest dramatyczna odpowiedź, nie do przyjęcia.
Zgadzam się z panem.
To jest odpowiedź, niech pan coś zrobi. Dziękuję za tą odpowiedź. Ja wiem, co ja bym najchętniej zrobił.
No ja, ja, ja nie mam odwagi tutaj apelować do państwa, zróbmy coś, prawda? Oczywiście, no zróbmy coś, ale mamy tyle do zrobienia w tych sprawach, że naprawdę jakiś tam film to już jest mało ważny. <laughs> Dużo ważniejsze rzeczy trzeba zrobić tutaj.
Ma Pani rację, że dużo bardzo ważnych rzeczy jest do zrobienia. Przede wszystkim dotarcie do świadomości. I to nie tylko młodych, ale starych. Starych to znaczy takich jak ja jestem w takim wieku siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, ja jeszcze dalej tam to dowędrowałam i przeraża mnie, że ci starsi ludzie, zwłaszcza to kobiety są, nie rozumieją naszej sytuacji. Powinniśmy się zastanowić, kiedyś zrobić jakieś takie spotkanie i panel i przedyskutować o metodach edukacji tego społeczeństwa, które jest tak nieświadome.
Tak, dlatego to, co mówiłam o tych pieśniach, które Michał aranżował, które napisał, skomponował i śpiewał, że, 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 że przynajmniej my mamy te asocjacje historyczne, prawda? I że to jest bardzo ważne dla zrozumienia naszej sytuacji dzisiaj. No ja się staram, ale, ale, ale myślę, że, że, że będzie taki moment. No, ja państwa tu podniosłam na duchu tymi dziećmi, sama się podniosłam, a pan teraz mówi, że tragedia. No tragedia, tak, ale no miejmy nadzieję, że jakoś, że jakoś to będzie.
Pani Mario, jeszcze jedno pytanie, bo nie jest to pani pierwszy film o tematyce smoleńskiej. Chciałem zapytać, ma pani materiał na kolejne i kiedy kolejny film?
Z Michałem już wiemy, co będziemy grali w nowym filmie. Naprawdę. To, to, to jest tak, ja zrobiłam ten film i ja nie wiem, kiedy on będzie, czy on będzie, czy to tylko państwo go obejrzycie. Nie wiem tego. Tak samo jak nie wiem, kiedy powstanie e, kolejny film. E, te, te filmy wynikają, ja myślę, że, że i ja, ale też wszyscy moi koledzy, którzy robią tego typu filmy, to jest rodzaj takiej obsesji, bo, bo bez takiej determinacji <laughs> właściwie co na granicy szaleństwa, to byśmy niczego nie zrobili, bo, bo to się zaczyna od tego, że nie mamy ani złotówki, nie mamy żadnych możliwości, a chcemy zrobić film. No to wydaje się to zabawne, ale udaje nam się to. Proszę zobaczyć, ile tych filmów tutaj kolega siedzi, prawda? Ile tych filmów powstało.
Yy, więc ja mam wielką nadzieję, że ten film, który już zaczęłam kręcić, yy, bo, bo my staramy się stwarzać fakty dokonane, czyli sami za swoje pieniądze, nie pytając tam nikogo, co z tego będzie, kręcimy coś tam, dokumentujemy, prawda? No i do tego nowego filmu też już tam y, dużo rzeczy zdokumentowałam. Jakąś mam nadzieję, że, że, te, że te pieniądze, bo to chodzi o pieniądze, to chodzi o pieniądze, że te pieniądze się znajdą. A trudno robić filmy o takiej tematyce, czyli takie jak robiłam przed katastrofą smoleńską. Zawsze było tak trudno. Zawsze było tak samo trudno. Może teraz jest gorzej, no bo, no bo y, ciągle jest to, że ta Polska niby się nazywa wolna, prawda? No tak nie jest. I, i powiedzmy, na przykład te filmy pokazują, że tak nie jest. Że tu nie ma wolności słowa za grosz. To jest to, to, to co pan powiedział, prawda? To jest dowód na to. Te, te, moje filmy, ja mówię za siebie. Ale mam nadzieję, że ten nowy film, że ten nowy film też powstanie. Też powstanie. On, ten nowy film, nie mogę mówić. Ten nowy film wymaga dużo większych pieniędzy. <laughs> Więc jest dużo więcej problemów, dużo więcej też strachu, bo, bo oczywiście to, to wszystko nie jest takie jak po maśle.
No właśnie za te filmy dziękujemy, bo dotykają różnych wątków.
No to ja powiem Państwu tak, i Michał ze mną pewnie też, że gdyby nie Państwo i Państwa potrzeby takie, a nie inne, to, że Państwo chcecie te filmy oglądać, że przychodzicie na spotkania, że je kupujecie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, to tylko dlatego one mogą być. I jeżeli tu ktoś ma komuś dziękować, to raczej my Państwu za to, że my możemy robić te filmy. Gdyby Państwa nie było, to by tych filmów nie było i Michał by nie zaśpiewał Polaka Małego. Ani ja bym nie zrobiła tego wszystkiego. Także ja Państwu z całego serca dziękuję, że możemy sobie tak razem żyć, jakieś sobie tworzyć fantastyczne podziemie, <laughs> że jest nam ze sobą dobrze, ciepło, że ja się czuję bezpieczna, spełniona i że dzięki Państwu nam się to udaje. Ja was nie proszę o pomoc, wy, wy, wy po prostu to tworzycie, a my tylko po prostu przy okazji. Przy okazji chcecie, no to my szybko też robimy. No i, i tyle. Także dziękuję z całego serca.